Ryba! Ja, ja rzucam. Proszę czekać. Odwiązała się linka. Dobra, raz, dwa. No i dobrze. Łowię tego szczupaka, złowię! O kurde. Oderwała się ręka. Nie chcesz mleko, jest. Mm. Ucia, pacia, ucia, pacia. Jo, zanęta prawie wleciała do wody. Ucia, pacia, ucia, pacia. O, o, o. Włochata zanęta. Coś nie biorą. Ajajaj. Nie biorą. Ajajaj. No może coś mamy. No wiesz go w mordę. Trzeba wyłowić zanętę. Aha. Dobra. Teraz niech schnie na słoneczku. O. To jest to ryba. Płastfuga. Bardzo rzadki okaz. Dobra. Idę do domu. Albo nie. Jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Jeszcze dwa razy. Kurde. Może tu. Nie brało na robaka, nie brało na zanętę, tu, tu. Jest! Zerwało się. Idź. O, ty, to się zażarłem. Trzymaj mnie lepiej. Wyłowia to ryba. Ty,
Wieloryb.
nie było.
Wieloryba.
Wieloryby! To jest właśnie wieloryb. O.
Parostatek rejs. Środkiem na trapę. O, nasza zanęta prawie...
Trzy minuty.
Nasza zanęta prawie wyschła. Trochę wymieszać. I coś to będzie dobre nawet. O kur... Nic się nie stało, naprawdę nic się nie stało. Rybki nie ma, ale będzie dobre. Jakiej to firmy? <laughs> Przy kameru. <laughs> A ja tu ja Roman. Dobra, do... co to jest? Żabiówka? <laughs> Coś jednak złapaliśmy! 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 Zrobię jaja! Zrobię jaja! Dobra, idę do domu. Do widzenia.